Dzień dobry, wszystkich witam kolegów hodowców. Myślę, że każdy mnie tu zna w sumie z hodowców. I tam się tu nie chcę chwalić. Moje tam gołębie gdzieś tam pokażę się, tam pokażę, tam jeden chłopak jechał dzisiaj do Francji z Opolskiego. Przywiózł mnie 10 worki karmy. Miał dużego busa, mówi, żebym wiedział, że tego to by na pakę jeszcze więcej tej karmy dał. Tam nieważne. Także kolego cię pozdrawiam, czy tam dwóch było, we dwóch kolegów was pozdrawiam. Dzięki, że cię taka uczciwa ta karma w miarę mocna. Wydaje, że tu nie będę kłamał, ale firma MMD. Wezmę, zaraz wam zdjęcie zrobię tej karmy. To, jak się mówi, moim zdaniem jest dobra karma, w miarę dobra cena. Ja tam na złotych, jak się mówi, produktach nie lecę, karmach nie lecę. Od razu się pyta, <laughs> co ma mnie tu przywieźć. Ja mówię, ja tu nic nie chcę, bo tu za dużo nie daję. Tam kiedyś dawałem tym gołębiom, jak się mówi, ja nie wierzę w złote środki, ja wierzę, jak to mówią, w złote gołębie, albo w dobre gołębie. Trzeba mieć w miarę dobre gołębie i zdrowe. Jak oni nie będą zdrowe, to będą i najlepsze i tak oni nie polecą. Karma też tak nie do końca, wiadomo, musi być, ale nie za gruba. Tak jak ta karma to jest tam rozpłodowa, R, L, S. To mi się wydaje, ona no rozpłód to jest ok, ale ja je tam trochę po swojemu ochrzczę. Się mówi, bo to owiec musi być 10%, jęczmień też musi być, konopi tak samo 5%, słonecznika też 5%. Jeśli mu ja jeszcze tu przerobię po swojemu. Także, jak się mówi, tu karma jest ok. Na razie dzięki Bogu, jak się mówi, na stary nie będę leciał. Trochę, jak się mówi, tu oddychnę, tak jak teraz jest 18 godzina, to przyszłem, te gołębie trzeba karmić. To koledzy nie mieli czasu, bo do Francji pojechali, to wiadomo, to, no, to też się śpieszyli tam, jak się mówi, ale chłopy są widać uczciwe, to jak się mówi, <laughs> ładno, no to nie będę tu gadał, mówi, tam, mówi, jesteś, mówi, ostatnio wystraszony, mówi, kurna, mówi, te ganiasz, mówi, no co zrobić, no to właśnie to ludziom, ja powiem tak samo, nie o to chodzi. Ja za dużo ufałem i tak samo to ci ze mną i na wspólne głębiki dawali i na przykład i tam, żeby to każdy mnie dobrze zrozumiał, i gołębie dawałem, i prezentowałem, i na filmach podarowałem gołębi, tam podaruję kiedyś, ale na razie jestem po prostu już zawiedziony. Jak się mówi, tu przyjeżdża niby do ciebie do domu, przyjdzie razem kawę pije, to tam nie będę już się tu wiele tłumaczył. Się zdaje, że to człowiek, no moim zdaniem człowiek. O, kolego cię Z gór, górale najlepsze mówi. On mówi, to by krótki proces zrobił, mówi, z takim dziadem. Ale jak się mówi, Bóg może jest jeden, ale sprawiedliwy. Nie chcę nic gadać. Jak się mówi, do Katowic mieli też przyjechać, nie przyjechali. A czemu, to ja tam nie będę gadał. No. Nie chcę im źle życzyć, ale jak się mówi, może ten pan Buczek z góry może to zrobi jakoś, nad nimi jakoś rękę potrzyma tam. Ludzie, nie o to chodzi, no wiadomo, że był jakiś Rumun, czy tam jakiś innego narodowości, czy jakiś tam, no nie wiadomo, to nie musi być taki, czy taki, ale jak się mówi, no tu przyjeżdża, tu kawę pije, tu udaje, że tego, tu jedzie, gdzie z tobą gdzieś był, gdzieś tu na filmach skakał jak małpa, tam nie ma co do ukrywania, sam się chwalił, sam gdzieś tam poszedł w ogródek, sam gdzieś, sam filmik sobie ustawiał, skąd brał, co brał, a później takie rzeczy. Po prostu jestem, ludzie kochani, zawiedzony, ale tak się mówi, tam nieważne o to chodzi. Po prostu teraz nikogo nie zapraszam, jak się mówi, koledzy obyli, przywieźli, się spotkałem, jak się mówi, tam nie będę gadał gdzie, pod domem czy na ulicy. Jak się mówi, tak, że tam koledzy zrozumcie mnie, o co chodzi. Ale chłopy widać, że jak się mówi, z jajami. Chłop powinien mieć jaja, a nie chuj, jak on nie ma jaj, to jak się mówi, to może jest obojniak, ale tam, no nie chcę gadać, moim zdaniem to może obojniak. No. Chłopie, jak nie masz jaj, to przestań dziadostwo robić. A po drugie tak samo i Adam też cię pozdrawiam, tam nie będę tu się za kogoś tam tłumaczył, czy tam mądrze, ale widzisz, jak jest ludzie, pomagasz, tak samo i ja. Ja też nie powiem, o to chodzi. Wszystko robiłem na gołębi, wszystko. I środki dawałem, może fakt, że za dużo dawałem, karmy dawałem. 3 tygodnie dawałem karmy, 2 razy w tygodniu zmieniałem, nie leciały. Środki zmieniałem, nie leciały. Wywaliłem wszystko. Powiem szczerze, 60% karmy, a resztę, jak się mówi, może być jęczy owiec. Dobry gołąb se poradzi. A dziad to może dać mu i marcypana, on nie poradzi. Tam to wszystko teorie. Raz dziennie robi, raz dziennie karmię, raz dziennie obloty. Tak jak teraz z roboty same widzieli, w której przyjechałem. 18, zaraz będzie 19, gołębie jeszcze pisze niekarmione, jak się mówi. Ale dobry gołąb se radę daje. Pozdrawiam, nie zanudzam. Także koledzy, musicie mnie nieraz to zrozumieć. Nie zapraszać. W sumie tam wiadomo, zaprosić do domu, dać mu kawę, aż się za przeproszeniem zesra, ale kurwa dziadów na działkę nie zapraszać. Tam może nie każdy taki jest, może to, ale ja też zaufałem, jak się mówi, jeden dzwonił tu, gdzieś jeździł do Riedberg, tu i tam dziadostwo zrobił, i u mnie dziadostwo, i gołębie gdzieś tam 100 km od siebie, na kamerze był nagrany, obrączki pościnał, ale to Posłuchaj, człowieku, o czym o tobie gadaję teraz. Się dowiem, skąd ty jesteś, z Bolesławca, w sumie tam z tej wioski, tam 10 km na Wrocław gdzieś. Ciebie znają w sumie, po nikach w sumie cię znają. No na razie, tak nie rób dziadostwa i bądź chłopem z jamek, nie masz jaj, to idź na zakonnicę. Pozdrawiam cię.